Widzowie, a w dzisiejszym odcinku będę no po prostu takim normalnie psychopatą, co nie? Bo ostatnio sobie kupiłem nowe bronie. Czarnik też ma nowe bronie, a więc jeżeli chcecie, żeby jutro był odcinek z Czarniksem, to subskrybujcie, bo będzie na pewno. Nie wiem, czy to tak dokładnie z Rivalsach, ale na pewno będzie. My sobie dzisiaj będziemy grali 1v1 i będziemy próbowali jakoś tam tymi nowymi broniami dominacjować naszych przeciwników. No, a więc my przechodzimy do giereczki. Dobra, widzowie, już nam odlicza. 3, 2, 1. Arenka, ja będę dał budowę. Budowa! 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 Dobra. O, to są moje nowe bronie. Patrzcie, jaki trik ja teraz zrobię. Dobra, gościu nie wie, co się dzieje, co nie? Ja go tak dominacjuję. Ja spróbuję nożem. No od tyłu! Jestem. Od tyłu! Jest! O! Co mi się dzieje, halo? Dobra, to była po prostu... On nie wiedział to kompletnie, o co chodzi, co nie? Patrz. Patrz, jaka dominacja, ty! On nawet nie wie, co się dzieje. On próbuje jakoś tutaj strzelać, już myślałem, że wypadnę. Jakby ja jakbym wypadł. Nie! No i właśnie wypadłem. Dobra. Tam to się wytnie. Okej. Nie, on się nie spodziewał, że ja go ty uwezmę. On się tego nie spodziewał. No czemu? No ten gościu nie... Jak on to... Nie, jak ja przegram z gościem, co ma 31 level, to ja nie mogę, co nie? To będzie porażka. No! Dobra, jednak. A masz ty jeden! Giata.
Ja mam go na dwa hity tym. On nie ma szans. Teraz nożem dobijamy. Gdzie on jest? Ja robię takie triki z Ameryki. Dobra, jednak trzeba użyć. Chyba bym nie dał rady. Gdzie on jest? Dobra, gościu dobrze to przemyślał nawet. O, jak on nie wypadł? Gdzie on jest? Gdzie on tu wszedł? Jak on tam przeżył? On się podbił jakimiś bombami? XD? O kurde, wleciałem tu. Nożem, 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 nożem. Na tym polega nasz odcinek. <laughs> Nie! <laughs> O, znaleźliśmy trzy klucze! Yeah! No i widzicie, jak to się robi, co nie? Sigma Fiolecik wjechał do akcji. Dobra, widzowie, mamy Ronaldo. <laughs> Gdzie jest Ronaldo? Nie, Ronaldo idzie grać! Su! Boże, ale cringe. Dobra, jesteśmy. Chyba standardowa arena, co? Gościu ma w ogóle 9. level, więc myślę. No czemu, kurde, kto to dał? No ja nienawidzę tej mapy. Boże, daj mi poryje na noc. Jak on prawie dostał. Prawie. Popular. Minil. Ja nie mogę. No nie mogę stąd wyjść.
Chodź tu. Jeżeli on tutaj podejdzie, to jest jego koniec! Boże, daj mi patrzeć jedną noc. RPG-iem się najlepiej gra. Jestem najlepszym spamerem, co nie jest z RPG-a. Dobra, chodź tu. No ona tym skacze i nie tylko się trafić! Da, skończ. Dobra, S. Gościu. S, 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 S. S! Myśli coś. Dobra, jak tak się bawimy, to tak się bawimy. To tak się bawimy. Mam mało życia, mam czerwone przez niego życie. No jak on mnie tak pokonuje? Dobra, ludzie, ja muszę do niego na blisko jednak. No ty głupie pięści! Jak się zaraz nożem... Dobra. Sam tego chciał, biorę moją małą broń. Ale on... Dobra, S. S. Jestem Spider-Man. I'm Peter Parker. I'm Peter Parker! Ezing! Czemu ja zawsze tak mówię Ezing? Dobra! Ezing. Mamy jeszcze czas. To, że gram z jakimiś nubkami, to nie moja wina. To ich wina, że nie umiem grać. Ale cytat powiedziałem. Uuu! Lagi mam, ale to mam gdzieś. No mam lagi. Laga miałem. Uuu, jak na niego poleciał. Ty! Pamiętajcie, że RPG na blisko to jest po prostu sukces. Jak ktoś ma RPG i skowa... Bracisko. No i kurde, no! Ale 1-4, co nie? Dobra, Polska górą lecimy. Jakby on też pewnie z Polski. No czemu on, kurde, ty mnie tak wkurza tym? Jakby RPG na auto to jest słabe. No na...
Tylko nie da się go trafić! No co jest? No ja nie mogę, no jaki to jest, kurde, nie wiem. Nie powiem tego słowa, ale no normalnie jakbym chętnie sobie mógł, co nie? O tak! Chodź tu. Dobra, to on jest skończony już. Nie ma mowy, że on mnie pokona tymi swoimi trickshotami. Dobra, gościu, ty nie skacz, bo ja cię zaraz, jak cię zaraz tym pokonam. Uuu, mówiłem, nie zaczynać się z Dawidkiem. W ogóle mam nową skórkę! Ja nie mogę i zaraz biję 50 level i będę mega sigma, sigma boy, sigma boy. Nóż. Pakowanie. O kurde. O kurde. Ty można sobie to. <laughs> To jest moje ulubione. To tak dobrze wygląda. Dobra, a ja się z wami, widzowie, żegnam. Zostawcie subika, oczywiście. Co oni robią? Subika. Dobra, nieważne. <laughs> Dobra. Mam lagi, na to nie patrzcie. Da się oglądać, mnie dobrze słychać. Wszystko dobrze mnie słychać, co nie? W ogóle, no, wiecie, jak to jest. Zostawcie subika, lajka. Dzięki za 100 subskrypcji. I lecimy po 200. Jeżeli dobijemy w kolejnym roku 200 subskrypcji, to skaczę z bungee. Elo.